Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jako że w kalendarzu mamy już jesień, czas na takie ciasta o bardziej jesiennym klimacie. Dzisiaj właśnie chcę Was zaprosić na jedno z takich ciast. Mowa tutaj o przepysznym przekładańcu miodowym. W zasadzie jest to orzechowiec z kremem oraz z biszkoptem toffi. Jest to wysokie, tortowe ciasto, nietrudne do zrobienia, mięciuteńkie, wręcz rozpływa się w ustach. Bardzo ładnie wygląda, idealnie nada się na jakieś specjalne okazje albo też jako zwykłe ciasto do kawy. Jak już wspominałam, jest bardzo proste do przygotowania, do jego zrobienia nie potrzeba wielu składników, a jest naprawdę rewelacyjne. Bardzo gorąco Wam je polecam i zapraszam Was po przepis. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszego ciasta. Proporcje są na dużą blaszkę około 25 na 35 cm. Na początek przygotujemy sobie bazę kremu, czyli 1250 ml mleka, 3 budynie oraz 2 łyżki mąki ziemniaczanej dajemy sobie do garnka. Wszystko dokładnie mieszamy i gotujemy, żeby nam powstał budyń. Powstały budyń studzimy. Teraz zrobimy spody miodowe. Składniki na spody dajemy do miski i zagniatamy ciasto rękami albo robotem z hakiem. Jeżeli ciasto nam się nadmiernie klei, musimy sobie je podsypać trochę mąką. Ciasto dzielimy na dwie części. Blaszkę wykładamy papierem do pieczenia i pierwszą część ciasta dajemy na dno blaszki. Pieczymy to na złoty kolor w temperaturze 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu. To ciasto szybko się piecze, więc musicie pilnować sobie, żeby za bardzo się nie przypiekło. Teraz zrobimy spód z orzechami. Na patelnię dajemy 4 łyżki miodu, 75 g masła lub margaryny oraz 4 łyżki cukru pudru. Wszystko to podgrzewamy do połączenia i dodajemy tak 30-40 deko dość grubo posiekanych orzechów włoskich. Wszystko dokładnie mieszamy, tak żeby orzechy wchłonęły całe to masło z miodem i z cukrem pudrem. Nie smażymy tego długo. I następnie od razu gorące orzechy wykładamy na tą drugą część ciasta, czyli blaszkę wykładamy tą drugą częścią ciasta i wykładamy na to ciasto jeszcze surowe, przygotowane orzechy. Ten spód pieczemy około 15-20 minut, tak samo w 180 stopniach, grzanie góra-dół bez termoobiegu. Orzechy muszą się nam ładnie zezłocić. Spód studzimy.
Teraz przygotujemy biszkopt toffi. 3 białka ubijamy na sztywną pianę i dodajemy pół szklanki cukru, tak stopniowo. Miksujemy to, mieszamy, żeby nam się cukier rozpuścił. Następnie zmniejszamy obroty i dodajemy 3 żółtka. Wszystko miksujemy do połączenia delikatnie. Następnie przesiewamy pół szklanki mąki pszennej tortowej oraz 1 budyń toffi bez cukru 40 gramów oraz 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Dodatkowo, żeby był jeszcze ładniejszy kolor, dodajemy płaską łyżeczkę kakao. Wszystko delikatnie mieszamy do połączenia. Ciasto wykładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia, w tej samej, w której piekliśmy spody miodowe, i wstawiamy to do nagrzanego do 180 stopni piekarnika, grzanie góra-dół bez termoobiegu. Pieczymy jakieś 15-20 minut do suchego patyczka. Upieczony biszkopt studzimy. Pozostał nam jeszcze do zrobienia krem. Masło w temperaturze pokojowej ucieramy na puch i następnie dodajemy do niego stopniowo wcześniej przygotowany budyń, też w temperaturze pokojowej. Wszystko dokładnie miksujemy na gładki krem. Krem dzielimy sobie na dwie części i przekładamy nim nasze spody. Najpierw na spód miodowy wykładamy połowę kremu. Na ten krem dajemy biszkopt toffi. Na biszkopt dajemy resztę kremu, drugą część kremu i przykrywamy spodem z orzechami. Ten spód z orzechami delikatnie dociskamy, żeby nam się ładnie przykleił. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc, żeby nam się wszystko pięknie stężało, zmiękło i gotowe. No jak widzicie, ciasto nie jest bardzo trudne do zrobienia, jest może troszkę czasochłonne, ale to wynika z tego, że składa się z wielu elementów. Jednak warto je zrobić, ponieważ całość tworzy naprawdę rewelacyjne ciasto, które na pewno każdemu posmakuje. Jest to takie fajne ciasto w klimacie już jesiennym, z orzechami. Ja osobiście bardzo lubię takie przekładańce miodowe z orzechami. Mam nadzieję, że Wam to ciasto również posmakuje. Bardzo gorąco Was zachęcam do jego przygotowania i życzę Wam smacznego.